Hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy Call of Duty Black Ops 1. No i widzowie, tak, zaczynamy sobie oczywiście, kontynuujemy sobie widzowie kampanię. Także tak, bierzemy cyk, bierzemy oczywiście sobie jest Resume Game. No i widzowie, tak, zaczynamy sobie misję. <coughs> Tą pierwszą, no i skipujemy. Dobra. No i mamy widzowie. To fajne widzowie w ogóle tak leci, takie czarne kreski, tak. Mamy, dobra widzowie, zaczynamy sobie misję. O nie, znowu jakiś VIP będzie? Wow, aha, tu żołnierze leżą. Nie, to już Woods jest. Wow. Dobra, a ten łysy to widzowie w ogóle kto jest? Wow. Ej, widzowie, znowu ja... Dobra. Wow. Wow. Jo, widzowie. Mamy helikoptery i jedny, ile ich jest. Wow. Wow, nie, kierowca chyba nasz dead. Wow. Idziemy widzowie szybko za nim. Idziemy za nimi szybko.
Yo! Co się stało? Dobra. Wow, ale widzowie mamy MP16. Stara. Szturmowiec. Wódz. Nacierają. Chamę. Uhuhu. No i widzowie, Jumbo. Coco Jumbo. Uuu. Pu. No i gdzie oni idą? No widzowie, patrzcie, oni tu biegną, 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 biegną. I gdzie są? W koszu na śmieci. Wow! Ale mamy drugą broń, ale dobra widzowie, musimy O, uja! F. Szybko, F, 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 F. Dobra. Wow. Wow, ej, chłopu nogi urwało. Ja. Nogi chłopowi urwało. Elo, za to, że nacierałeś. Mogłeś nie nacierać, to byś nie zginął. Ale dobra. Trzymajcie się tam. Ja lecę za celem. Dobra. Dobra. Ale dostali. Lecimy z tym, z tym. Wow! Z tym. Wow, ja się widzowie tak przestraszyłem w ogóle, że tu... Dobra, podpaliło go chyba. No dobra, to nasi są ci. Dobra, widzowie, nie możemy pozwolić, żeby oni z nami wygrali. Bo my, widzowie, sobie teraz chronimy się. Wow! Co tu się stało? Czołg spadł? Ja. Dobra. Idźcie, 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 idźcie. Dobra, idziemy coraz dalej, coraz dalej. Oni giną, mamy, nadążamy. Dobra, detonator.
I cyk. Jeszcze tu, widzowie, postawimy detonator. I leci. Puu! Co jest, widzowie? Tylko że... Co jest? Jak oni się tam... Tu. Dobra, tu. Tu, tu, tu. Wow, on dostał w klatę. Co to jest za broń? Co to jest za broń? Aha, bazuka. Gdzie oni? Gdzie ich jest najwięcej? Jest, poszła. O fuck. Nie, poczekajcie. Jest moja broń. Wy tu nie możecie być, tak szczerze, nie? Wow! No i już, widzowie, mamy odpowiedź, dlaczego ona była, nie? Pierwszy czołg. Elo. I tu leci drugi. Dobra. I jeszcze trzeci tam. Tam, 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 tam. Poszła! Jest! Udało się. Teraz musimy swoją broń wziąć. Jest. Dobra. Ej, widzowie, to jest ta stara broń chyba. Wow, ej, widzowie, ja uwielbiam tą broń. Nie wiem, dobra, ja wymieniam, widzowie, sorry, ale to jest moja chyba ulubiona broń z Call of Duty World War 2. Ale, no bo ona jest taka dobra. Dobra. Gdzie my mamy cel? Aha. Dobra. Wow. Pu. Pu. Pu, ju, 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 ju. Niestety, mordeczko, mogliście nie podjeżdżać. Byście nie zginęli, tak szczerze, gdybyście nie podjeżdżali, no. Chyba żebyście podjeżdżali nas w następnych misjach, to byście zginęli wtedy, nie? 300 amunicji.
Dobra. Kroimy ich, widzowie, kroimy. Kroimy, widzowie, coraz dalej ich. I lecimy. O, i oni, ich jest tyle, kurde. To jest... Dobra. Ło, dobra, wreszcie ten dead no. Ale my, widzowie, kucamy sobie, bo my też, widzowie, mamy. Oj, właśnie o tym mówiłem. Teraz zginąłem, dlatego że... W sumie nie wiem czemu, ale dobra. Dobra, lecimy sobie, widzowie. Powtórzyć to. Powtórzyć ich zginięcie. Elo. No nie po to cię tu Oni cię po to tu wysłali, żebyś zginął, nie? Czaisz, mordo? No ej, co? Ej, widzowie, to jest dziwne, bo ja nie wiem, od czego ja dedam, nie? Oni coś mają, nie wiem nawet co. Coś za dobrego. Ło! No, tu się da roznieść. Dobra. Dobra, widzowie, mamy to. Oni nie mogą tu przedostać się. Spamimy ich, spamimy, spamimy. Każdego, co tu się dostanie. Musimy zabić. Widzowie. Dobra. Dobra. Co jest? Ile ich tu? Aha, bo my, widzowie, do bunkra się musimy dostać. Dobra, nie, mam was dość, mam was dość do bunkra. Gdzie jest ten bunkier? Elo, no i teraz dednę pewnie. A tu jest ten bunkier! Elo. Ciebie tu nikt nie chciał, ciebie też nikt nie chciał. Dobra, lecę, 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 lecimy, lecimy, widzowie. No aha, teraz to follow, nie? O, oni tu są. Dobra. Dobra. Dobra, lecimy, widzowie, sobie coraz dalej. Dobra, widzowie, tutaj...
Musimy ich załatwić. Cyk, jeszcze tego tu z pistolecikiem trochę spuczy stary. Ale dobra. Co ty we mnie armatą walicie, no? Wy jesteście dziwni, czy co? Armatą we mnie walicie, no to ty. Czy ty? Nie wiem, to mógł być każdy, ale no serio, wy jesteście taki patałachy, to ty byłeś, tak? No wiedziałem, że to ty będziesz, no. O! Aha, no kurde, ten spami z karabinu. O fuck! Dobra. Dobra, widzowie. A ja lecimy tu, żeby nie pozabijali naszych, nie? Bo nie patrzymy, widzowie, tylko na nas. A ja, widzowie, myślałem, że my dodaliśmy. Wow, widzowie. Dobra, dostał dead. Ja pierdzielę, ale dobrze, że uratowaliśmy Woodsa, nie? Bo on by ten, nie? Dobra. Leci, leci, leci. O fuck. Dobra. Lecimy, szybko, szybko. Lećmy. Dobra. No nie gadajcie, widzowie, że mamy tą broń. Idziemy, musimy ją wystrzelić. Co? Gdzie musimy? O fuck. Dobra, ja nie wiem, w co mam strzelać, nie? Ogólnie. O fuck, widzowie, spierdzieliłem. Jest! Udało się. Dobra. To poleciało. Puh. Ale dostali, widzowie. Widzieliście to? Tu. Ojej, reload. Przeładowujemy sobie. Dobra, widzowie, możemy mieć, widzowie, sami widzicie, 4. No i widzowie, leci tu, rakiet, o fuck. Leci tu. Co? O, jest, chyba udało się. Jeszcze tu. Dobra, udało się, tak jest. Ma być, tylko... Dobra, tego musimy...
Dobra, musimy przejąć, przejąć, przejąć. No i kolejne, kolejne czołgi. O fuck. Nie! Ale fart, ale fart! No nie. Jest! Ale go ładnie wzięliśmy. Aha, widzowie, walnęliśmy w słup. Dobra, jeszcze coś. Tak. Aj! Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Dead. Co jest, widzowie? Tak to Woods prowadzi chód sąsiedzi. Dobra, a ja co mam robić? Dobra, wysiadam też. Wow, widzowie, ale to wygląda ładnie. Ja. Nie ukrywamy, trochę się musieliśmy zmęczyć przy tej misji. Mimo że była łatwa. Dobra, Woods, no i teraz co? Już? Kolejny? Kolejna misja już? Czekajcie, zaskipujemy sobie właśnie. Tak, widzowie, to jest kolejna misja. Bardzo dziękuję za oglądanie tej misji. Widzimy się w kolejnych i nara.